Leży jeden skibidi.
Siema albo się nie ma, z tej strony Kacpir.
Facebook, Facebook, Facebook. Tak właściwie to jedna z platform, która akurat za wiele się nie zmieniła. I nostalgiczny montaż równie dobrze można by zrobić dziś i różnica byłaby zerowa.
Jeśli chodzi o walla i ogólnie feeda tej strony internetowej, albowiem po dziś dzień możemy na nim uświadczyć tenże klimacik, czyli treści, które sami oglądaliśmy za mało lata, tylko tym razem publikowane i odkrywane przez boomerów, albo ich narzekanie na współczesność, czy inne cringe'owe posty z fanpage'y generujących sztuczne zaangażowanie, które były to od zawsze, nadal są i pewnie będą. Jeśli chodzi oczywiście o stronę główną i to, co podsuwane jest przez algorytm, bo wiadomo, inaczej to wygląda na grupkach tematycznych, które każdy wybiera według swoich potrzeb czy zainteresowań. Jednakże wiadomo, platforma w przeciwieństwie do społeczności i postów, nie ma co ukrywać, zmieniła się w innych kwestiach diametralnie, inna szata graficzna, stracenie nostalgicznych gierek, zyskała jednak wiele innych ciekawych udogodnień, marketplace, storki, randki. W tym też niestety idąc za modą na krótkie TikTokowe materiały przepełnione dopaminą po brzegi, czyli tak zwane reelsy, podobnie jak na Instagramie. Sam nigdy nie używałem reelsów, wolałem marnować czas we wyży oglądając TikToczki, bo Facebook zawsze wydało mi się dość przepełniony kontentem dla ludzi starszej daty, których faktycznie według statystyk jest dużo na tej platformie, wmawiając sobie, że młodzieżowe mimiki to nie taki brainrocik jak boomerskie dowcipy z podstawionym śmiechem. To może to kopium. Wszystkie TikTokowe formaty to jeden wielki syf, którym sztucznie wypełnia się nudę. Potem nawet nie da się oglądać dwugodzinnego filmu bez scrollowania Twittera podczas tego. Jednak przejdźmy do głównego tematu odcinka. Wbijając mi z klikiem na właśnie takowe reelsy, moim oczom dostrzegłem coś no dość komediowego oraz jeden z wydaje mi się większych problemów obecnie na Facebooku, czyli skamy reklamowe, o których raczej krótko w tym filmie powiem. O ile na wallu samym nie widziałem jakoś dużo reklam, a jak już się pojawiały, to takie profesjonalne, od znanych marek albo schodzących firm, całkowicie normalnych, że tak to ujmę, często zweryfikowanych profili, to na Reelsach moim oczom pojawił się istny dziki zachód. Co około 4-5 filmików na Reelsach mogą uświadczyć no dość dziwne reklamki. Nie wiem, może jestem w jakiejś bańce informacyjnej i te reklamy wyskakują mi, bo Facebook uważa, że mam downa i się nabiorę, będąc idealnym targetem, ale wydaje mi się, że jest to dość powszechna rzecz i tego typu reklamy wyskakują także innym osobom, w tym głównie starszym albo dzieciom, więc zapraszam na tą szaloną jazdę.
Popularny bloger YouTube Blowek udostępnił nową aplikację, która pozwoli ludziom w Polsce stać się bardzo bogatymi.
Jestem przekonany, że dzięki mojej aplikacji każdy, kto ją zainstaluje, może wygrać.
Setki osób już ją zainstalowało i wygrało 5 milionów złotych w ciągu pierwszych
Otrzymasz ode mnie 20 tysięcy złotych, jeśli nie uda ci się zarobić w tej grze. Jestem tak pewny twojej wygranej, że nie żal mi żadnych pieniędzy. Już wszyscy oprócz ciebie wiedzą o grze Plinko. Setki ludzi już się dzięki niej wzbogaciły. Musisz tylko doładować swoje konto. Żegnam się z YouTube na zawsze, ale chcę się pożegnać w piękny sposób. 8 milionów złotych rozdaję w mojej aplikacji online mieszkańcom Polski.
Więc tak, wiadomo jest, że Facebook to umarłe medium społecznościowe, ale nie sądziłem, że nawet pod względem weryfikacji przez ludzi ze staffu treści publikowanych, ale w sumie co tu oczekiwać, jak nawet nie potrafili zdjąć przez 2 godziny streama wiadomego agenta, mimo masy reportów. Wracając jednak do reklam, o ile Blowek mówiący tobie o scam kasynie, albo te nowo założone fanpage z awatarem jakiejś dziewczyny, które się powielają i jest ich wiele, odnośnikiem do sklepu internetowego, który oczywiście nie jest odnośnikiem do tego sklepu, dla mnie stanowi logiczny fake i zapala mi się jakaś lampka i wiem, aby w to nie wchodzić, albo nie wypełniać ankiet, albo rozwiązywać quizów, aby na końcu podać numer telefonu, czy inne dane, i jedynie sprawiają, że leżąc w łóżku zrobię to. Tak przykładowo dla takiej Barbary lat 50, już takie jasne to może nie być. Dlatego zastanawiam się, jak głupi są ludzie, nie ci starzy, którzy muszą nie ogarniać technologii, bo taka kolej życia, a korporacji, Meta, która w żaden sposób nie weryfikuje tych reklam, mimo że mają dość klarownie i obszernie rozpisane zasady co do swojej polityki reklam, lecz jak się okazuje, każdy głupi może nagrać sobie reklamkę podpiętą pod swój profil czy fanpage i wstawić ją tak o, od zjadacza chleba przeciętnego do profesjonalnego oszusta, który wyłudzi coś od ucelowanej starszej osoby na Facebooku, czy dzieciaka z tabletem, podatnym na kliknięcie filmik z no przecież gadającym jego ulubionym youtuberem o zajebistym kasynie, który się wkręci i zacznie gierczyć na sklepie Play, zamiast jakieś Subway Surfersy czy inne Brawl Starsy, które powinien grać, bo ma 10 lat. Jeśli chodzi o kwestię AI, nie jest ona jeszcze na tym etapie w użytku domowym, że ktoś jest w stanie nagrać coś tak dobrze zmontowanego i zsynchronizowanego z dźwiękiem i ustami, aby nie dało się połapać, że to fake, i w większości AI stał się pewną estetyką bardziej sztuki internetowej, że tak powiem, niż czymś użytecznym, jeśli chodzi o filmiki, obrazki, muzę, czyli content i treści wyłącznie. W innych kwestiach od lat AI jest przydatne i useful, wiadomo. W różnych narzędziach, czy to graficznych, czy innych nawet online generatorach, jakiś voice remover. Jednak wracając, jak mówię, dla mnie i dla ciebie, kreski, animacje i inne sztuczne elementy są jasno widoczne, ale dla przykładowego Rycha lat 60 już niekoniecznie. Podobnie jak inne AI generujące lajki i fotki, w które wierzą takowe jednostki, Aczkolwiek one nie są aż tak szkodliwe, bo jedynie się nabierze i tyle. Jednak takie reklamki to już inna para kaloszy, dlatego celem mojego filmiku jest, aby może warto uświadomić swoją ciotkę czy starego, co może wie, że nie ogarnia neta i używa serolek, które słyszy ścianę obok, czy kuzyn, co ma 10 lat i chętnie wyśle jakiegoś SMS-a płatnego, bo ja kompletnie nawet nie byłem świadom tego typu reklam, że one naprawdę mają prawo bytu. Widziałem już kiedyś filmiki z Rafonixem czy innymi influencerami, były to jednak tylko reuploady na jakichś TikTokach i nie sądziłem, że to naprawdę istnieje. Natomiast na Facebooku to normalnie wyskakuje jako sponsorowany post, zaakceptowany przez samego Facebooka, co jest dość absurdalne i debilne. Dołóżmy do tego też kolejną rzecz, jaką jest legalność używania czegoś wizerunku, bo nie sądzę, że taki Buda czy Blowek zgodzili się na to, że ta jasne stary zareklamuj swój scam moim wizerunkiem, ESO. Albo inni influencerzy, o których nawet nie widziałem reklam, a prawdopodobnie mogą istnieć. Miejsce takie coś ma nie tylko na Reelsach, ale też w postach, na jakichś fanpage'ach, w które ludzie zawzięcie potrafią wierzyć. I to wcale nie osoby stare, tylko niewiele starsze przykładowo ode mnie, ameby też. Albo inne konkursiki Biedronki, for fans. Mam nadzieję, że tym filmikiem zaciekawiłem Cię jakoś. Do zoba, zostaw suba, albo wbij na Instagram, bądź daj darmową kaskę za darmo. I nie wiem, idę grać w Shreka, pierdolę to.
Somebody, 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 somebody.